Magazyny energii to niezbędny element budowy bezpieczeństwa energetycznego. Bezpieczeństwa energetycznego rozumianego jako bezpieczeństwo energetycznego, bezpieczeństwo energetyczne całego systemu energetycznego Polski, ale bezpieczeństwo energetyczne również rozumiane jako bezpieczeństwo prosumenta, pojedynczego gospodarstwa domowego, przedsiębiorcy, bezpiecznie działające sieci dystrybucyjne i przesyłowe, bezpiecznie działające jednostki wytwórcze. Z tego powodu y, działania muszą być podjęte w każdym z tych wymienionych poziomów. Potrzebujemy y, zachęt, potrzebujemy systemu wsparcia dla prosumentów, żeby kupowali domowe magazyny energii. Dzisiaj jest to już dostępne w ramach programu Mój Prąd cztery zero. Potrzebujemy zachęt dla przedsiębiorców, żeby uzupełniali własne źródła wytwórcze magazynami energii, również w tym celu, aby zapewnić zieloną, bezpieczną energię na potrzeby procesów produkcyjnych i to ważne, energię o odpowiednich parametrach jakościowych. Potrzebujemy prawodawstwa, które umożliwi inwestowanie w magazyny energii wytwórcom wielkoskalowym O Z E. Dzisiaj jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji braku mocy przyłączeniowych dla źródeł wytwórczych. Regułą jest, że inwestorzy otrzymują odmowy. Magazyny energii powinny ułatwić im inwestycje w, magazy-, w instalacje wytwórcze. Dzisiaj się tak nie dzieje. Bardzo częstą praktyką operatorów systemów dystrybucyjnych jest sumowanie mocy przyłączeniowej magazynu energii i źródła wytwórczego, co stanowi absolutny bezsens, a argumentacja o jednoczesności jest, jest bardziej debatą akademicką niż rzeczywistym, niż rzeczywistą strategią użytkowania magazynu energii. I co równie ważne, potrzebujemy możliwości zakupu usług systemowych na rynku przez operatorów systemu dystrybucyjnego, przez operatorów systemów dystrybucyjnych. Tak więc to, czego potrzebujemy dzisiaj, to rzeczywiste, szybkie działania pozwalające na inwestowanie w magazyny energii, ułatwienia od strony przyłączania do sieci dystrybucyjnych i przesyłowych magazynów energii. Potrzebujemy reformy rynku bilansującego, która umożliwi świadczenie usług regulacyjnych, systemowych przez magazyny energii na rzecz operatorów systemu dystrybucyjnego.